Siemanko widzowie, to ja Miłosz, mister Maluchos i to jest mój e, kolega,
Siema, ja a tutaj pod tytułem Oliwier będziemy dzisiaj robić film im, im hulajnoga kontra noga.
czyli e, hulajnoga kontra noga, czyli jedna osoba może na przykład na tej, albo biegnąć, a druga osoba może zajechać e, na Xiaomi hulajnodze elektrycznej. Mm, Ile ona ma jeszcze procent?
Jeszcze dwie, jeszcze trzy kreski, chociaż jedna mryga.
No w sumie. No dobra, no to kto pierwszy startuje?
Może ja.
No dobra, no to, to ja mogę za tobą biec. No bo w sumie mi się nie chce na tej hulajnodze.
No to trzy, dwa, jeden.
Jeden. Tak dajcie będę. Dobra. Dobra. To... Tylko ponagrywamy. Jak on se tam jedzie. A więc... No mega fajny. To teraz moja kolej. Dobra, to możesz mi nagrywać.
Nagrywam. A bez twarzy?
Bez... Dobra, widać mnie?
Czekaj, no trochę słabo, bo tutaj teraz słabe kamera. Słabe to jest, bo nic nie widzę, bo tutaj teraz światło świeci.
Taka weź. A to spoko, trochę wyżej, dobra, będzie widać. Dobra, to się rozpędzamy.
Dobra.
Klikamy ten guzik. Dobra. Jedziemy!
Dobra, mamy to. Mamy, mamy to.
Dobra. A więc to była ta jazda właśnie tą hulajnogą. Akurat, dobra, wejdźcie teraz na mojego TikToka, to jest właśnie, będziemy też nagrywać filmiki, a więc to było na tyle.
Na razie!
Dawajcie suba i łapkę w górę i wbijajcie na TikToka. Nazywam się Miłosz Kulak. Nara.